Plac Świętego Piotra w Rzymie. Tragedia rozegrała się trzynastego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku, tuż po godzinie siedemnastej. Na ten plac to miejsce spotkań papieża Jana Pawła drugiego z tłumami wiernych. Tamtego dnia, trzynastego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku, na placu zebrało się około piętnastu tysięcy ludzi. Między nimi wytyczono alejki, którymi mógł przejeżdżać samochód papieża. Biała, odkryta Toyota o numerze rejestracyjnym C V dwa. Samochód jechał powoli, zatrzymywał się. Papież rozmawiał z wiernymi, błogosławił ich. Objechał plac dwukrotnie i dotarł do tego miejsca.
To jest moment, w którym pierwszy pocisk trafił papieża. Pocisk wystrzelony z tego pistoletu. Trzy pociski trafiły papieża. W ramię, rękę i brzuch. O ile dwa pierwsze były zupełnie niegroźne, o tyle trzeci mógł być śmiertelny. W ambulansie pierwszej pomocy udzielił papieżowi jego osobisty lekarz Renato Buzzonetti. A ksiądz Stanisław Dziwisz podjął natychmiastową decyzję, aby jechać do kliniki Gemelli. W niewiarygodnie krótkim czasie, piętnastu minut, ambulans przebił się przez zatłoczone ulice Rzymu i dojechał do kliniki. Papież przez cały czas był przytomny. Powtarzał, dlaczego oni to zrobili? Trzydziestoletnia nauczycielka, która stała tuż przy kolumnadzie Berniniego, dostrzegła, jak młody, ciemnowłosy mężczyzna strzelał do papieża. Widząc, że ucieka, rzuciła się za nim, krzycząc: dlaczego to zrobiłeś? Zamachowiec nie bronił się, tylko wrzucił pistolet pod furgon pocztowy. Po chwili nadbiegli policjanci, którzy obezwładnili zamachowca. Powiedział, że nazywa się Faruk Özgün i jest studentem Uniwersytetu w Perugii. Powtarzał też sono solo, jestem sam. Kłamał. Jego prawdziwe nazwisko brzmiało Mehmet Ali Ağca. Nie był sam. Na placu działał jako jeden z grupy zamachowców. Oto dowód. Na klatkach tego filmu zarejestrowano strzały. Papież zbliża się do miejsca, w którym stał Ağca. Proszę patrzeć uważnie. W kadrze widać dymek. Pierwszy pocisk trafia papieża. Za chwilę kółko wskaże drugi dym, jaki uniósł się po strzale. To drugi strzał. Na tym filmie z kamery skierowanej w stronę Ağcy widać wyraźnie, że oddał on tylko dwa strzały. A przecież papieża trafiły trzy pociski. Ponadto rany odniosły dwie kobiety. Być może jedna ta sama kula zraniła papieża i pierwszą z kobiet, ale druga kobieta stała za daleko. Musiały więc paść co najmniej cztery strzały, a przecież na tym filmie widać wyraźnie, że Ağca strzelał tylko dwa razy. Policja włoska nie miała żadnych trudności z ustaleniem tożsamości zamachowca, gdyż policjanci w wielu państwach europejskich mieli jego odciski palców i jego zdjęcia.
Dlaczego ludzie, którzy przygotowali, zorganizowali zamach na Jana Pawła drugiego, postąpili tak nierozważnie, wydawałoby się, że jako zamachowca, jednego z zamachowców, wysłali przestępcę dobrze znanego policji w wielu państwach Europy? Mehmet Ali Ağca urodził się w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku w Malatii w Turcji, w jednym z tych domów w rodzinie biednych robotników rolnych. W szkole średniej przyłączył się do grupy reprezentującej skrajnie prawicowe idee zbliżonej do Partii Ocalenia Narodowego. Przywódcy tej partii mieli powiązania z faszystowską Partią Ruchu Narodowego i młodzieżowymi bojówkami, nazywającymi się Szarymi Wilkami. W siedemdziesiątym szóstym roku rozpoczął studia na Wydziale Historii i Geografii Uniwersytetu w Ankarze. trzynastego grudnia siedemdziesiątego siódmego roku na jego konto dokonano pierwszej wpłaty osiemnastu tysięcy dolarów. W tym samym roku wyjechał do Libanu, gdzie przez czterdzieści dni przebywał w obozie terrorystów pod Bejrutem. W latach siedemdziesiątych fala terroryzmu zalała państwa zachodnie. Liczba organizacji terrorystycznych przekroczyła osiemset. Dla nich rajem stał się Bliski Wschód. W Iranie powstało co najmniej czterdzieści sześć ugrupowań terrorystycznych, w Izraelu dwadzieścia pięć, w Libanie około siedemdziesiąt. Tam też było najwięcej obozów, gdzie trenowano morderców, którzy mieli wstrząsnąć światem.
I pamiętaj, jeśli w czasie walki dasz mu się złapać, połamie ci kości.
Jeżeli wygra, darujecie mu karę.
Nie.
Nazwisko.
Mehmet Ali Ağca.
Za szybko.
Nazwisko.
Błąd. Za długo się zastanawiasz. Mają twoje odciski palców, mają kartoteki. Wcześniej czy później wszystko ustalą. Teraz musisz opóźniać identyfikację, podać fałszywe nazwisko. To ich wprowadzi w błąd, oczywiście nie na długo, ale konsekwentnie zyskujesz na czasie. Nazwisko.
Po tym czterdziestodniowym szkoleniu w obozie terrorystów pod Bejrutem Ağca stał się śmiertelną bronią. Inteligentny, opanowany, bezwzględny, kierujący się tylko żądzą zysku. Był doskonałym materiałem na najemnego mordercę. Kierowała nim chęć wybicia się, zaznaczenia swojego miejsca na ziemi w sposób gwałtowny i spektakularny. W obozie pod Bejrutem nauczono Ağcę posługiwać się bronią, zabijać i zacierać ślady. W latach siedemdziesiątych około pięćdziesiąt tysięcy niewinnych ludzi poniosło śmierć w zamachach terrorystycznych. Co najmniej trzydzieści tysięcy zostało rannych. W połowie tamtej dekady terroryści przesunęli celownik z nóg na głowę. Tak nazwali nową strategię zabijania. Ofiarami mieli być nie przypadkowi przechodnie czy anonimowi pasażerowie samolotów, lecz ludzie powszechnie znani i cenieni, przemysłowcy, politycy, głowy państw. Tak wyszkolono Ağcę. pierwszego lutego tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku. Istanbul. Ali Ağca stanął na rogu ulicy prowadzącej do domu Abdi Ipekciego. Abdi Ipekci, redaktor naczelny niezależnego, najpoważniejszego tureckiego pisma Milliyet. Wieczorem pierwszego lutego siedemdziesiątego dziewiątego roku wracał do domu po przeprowadzeniu wywiadu z premierem Turcji. Około godziny dziewiętnastej zero zero skręcił w ulicę prowadzącą do domu.
Czy człowiekiem, który oddał śmiertelne strzały do Abdi Ipekciego, był Ali Ağca? Świadkowie widzieli go przez moment w świetle reflektorów samochodu. Nie mieli jednak wątpliwości, gdy zobaczyli jego twarz na policyjnych zdjęciach. Mehmet Ali Ağca został aresztowany pięć miesięcy później. Bardzo szybko przyznał się do winy, chociaż w czasie śledztwa nie stosowano tortur, co było rzadkością w tureckiej policji. Sądził zapewne, że bardzo szybko zostanie uwolniony i tak też się stało. W listopadzie tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku uciekł z silnie strzeżonego więzienia Kartel Mapetel w przebraniu żołnierza. Wkrótce zabił dwie osoby, które podejrzewał, że wydały go w ręce tureckiej policji. Do redakcji jednego z czasopism przysłał list. Oświadczył, że zabije papieża. Pamiętajmy, Ağca nie był tureckim islamskim fanatykiem. Biały dym nad placem Świętego Piotra w Watykanie wieczorem szesnastego października tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku oznajmił światu, że wybrano nowego papieża. Pięćdziesięcioośmioletniego kardynała z Polski, Karola Wojtyłę. Ten wybór był zaskoczeniem dla wielu. Polacy byli dumni, że ich rodak doszedł do najwyższej godności kapłańskiej, której siłę i wpływy należało mierzyć nie tylko w skali Kościoła. Włosi byli zaskoczeni, że po raz pierwszy od czterystu pięćdziesięciu lat papieżem wybrano nie Włocha. Moskwa miała wszelkie powody, aby dostrzec groźbę dla spoistości obozu socjalistycznego. Wielką groźbę. Na czele Kościoła w Polsce stał człowiek obdarzony ogromnym autorytetem. Kardynał Stefan Wyszyński, pozostający w bliskich stosunkach z papieżem, o czym uważni obserwatorzy mogli się przekonać podczas składania hołdu przez stu dwudziestu pięciu kardynałów. Wyszyńskiego papież wyróżnił w szczególny sposób.
W Polsce sytuacja społeczna i polityczna zaogniała się. Pod patronatem Kościoła rozwijały się organizacje opozycyjne. Działania milicji i służby bezpieczeństwa ograniczały ich zasięg, ale papież Polak mógł otworzyć grupie intelektualistów walczących o swobody demokratyczne dostęp do najszerszych mas, a wówczas nie byłoby siły, która potrafiłaby opanować naród. Kreml, bacznie obserwujący rozwój sytuacji w Polsce, musiał przekonać się o tym w czerwcu siedemdziesiątego dziewiątego roku, gdy papież przyjechał do Polski.
Jak długo jeszcze w Warszawie, Wiktorze Iwanowiczu?
Tylko dwa dni. A chciałoby się dłużej.
Załatwimy.
Dajcie spokój, nie mamy czasu na ceremonię. Przygotujcie pokój cichych rozmów.
Zmieniają się ustroje, upadają władcy, a tajemnice tajnych służb pozostają równie zazdrośnie strzeżone jak wtedy, gdy były najświeższe. Tajne służby nigdy nie pozbywają się swoich sekretów. A takie miejsce, tak wyglądające, znakomicie przyczynia się do zachowania tych sekretów, różnie nazywane pokojem bezpiecznych rozmów, pokojem cichych rozmów. To specjalne miejsce, w którym można spokojnie rozmawiać, nie obawiając się podsłuchu. Ludzie, którzy tu wchodzą, muszą zdjąć marynarki i zdjąć buty. Dlaczego? Otóż y, istnieje niebezpieczeństwo, że obcy wywiad mógł im wpiąć do marynarki lub ukryć w zelówce buta mikrofon z miniaturowym nadajnikiem. Następnie wchodzą do tej klatki z plexiglasu, gdzie wszystko widać, po to, aby w tej już klatce nie można było pozostawić mikrofonu i nadajnika. Gdy zaczynają rozmawiać, włączają urządzenie zagłuszające, wytwarzające odpowiedni szum na odpowiednich parametrach. Także ludzie wewnątrz, w tej klatce plexiglasowej, słyszą swój głos, ale nawet jeżeli jakimś cudem znalazłby się tutaj mikrofon, ci, którzy podsłuchują, nie słyszeliby niczego. I we wszystkich tych ważnych, tajnych miejscach takie pokoje bezpiecznych rozmów istnieją. My możemy się dowiedzieć, możemy poznać maleńki fragment tego, co działo się w rezydenturze K G B w Warszawie. Dzięki zeznaniom, jakie złożył w Stanach Zjednoczonych wysoki funkcjonariusz K G B, pułkownik Wiktor Szejmow, który uciekł do Stanów Zjednoczonych. Na podstawie jego zeznań możemy odtworzyć ten krytyczny czas.
Co prawda w Polsce możemy czuć się pewnie, ale ostrożność nie zaszkodzi.
Chciałbym poznać prawdziwą atmosferę w centrali. Interesuje mnie podstawowa sprawa.
Chodzi o Wojtyłę. Centrala podchodzi do tego bardzo poważnie i z najwyższą ostrożnością.
Towarzysz Andropow przekazał nam, żeby nawiązać z papieżem jak najbliższy kontakt fizyczny.
To rozkaz likwidacji.
Centrala musi jasno zdać sobie sprawę, że jeżeli zlikwidujemy papieża, trzeba będzie zabić wszystkich Polaków i wynosić się stąd.
Na początku lat osiemdziesiątych wyznacznikiem radzieckiej polityki zagranicznej pozostawała doktryna Breżniewa. Ogłoszona na łamach Prawdy we wrześniu tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku stwierdzała, że Związek Radziecki ma prawo do interwencji zbrojnej w każdym państwie socjalistycznym, jeżeli tam zagrożone zostały podstawy ustroju socjalistycznego. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku Kreml mógł uznać, że rozwój sytuacji w Polsce doprowadził do stanu, w którym powinna zacząć działać doktryna Breżniewa. W całym kraju zaczęły samorzutnie powstawać struktury Solidarności, w której szeregach znalazło się około dziesięciu milionów ludzi. Związek Zawodowy stał się główną siłą polityczną, a podejmowane przez władze próby podporządkowania ruchu nie przynosiły pożądanych rezultatów.
Всего необходимо подчеркнуть, что минувшее десятилетие ознаменовалось дальнейшим развитием и обогащением сотрудничества стран социалистического содружества.
Na Kremlu wielu polityków uważało, że do Polski należy wysłać wojska. Jednakże sytuacja w najwyższych władzach była skomplikowana. Breżniew był ciężko chory. Wskazywał na Konstantego Czernienkę jako na swojego następcę.
Это сотрудничество могучим развития каждой из братских стран.
Jednakże sekretarzem mógł zostać ten, za kim opowiedziałaby się armia, decydująca siła polityczna w Związku Radzieckim.
Оно есть также наша общая гарантия уверенного движения вперед в это сложное и неспокойное время.
Czernienko zabiegał o względy ministra obrony marszałka Dmitrija Ustinowa. Ale do tej walki włączył się człowiek, który w tym czasie siedział jeszcze w drugim rzędzie.
Сила единения братских стран, сила социалистического интернационализма.
Jurij Andropow. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku stanął na czele K G B. Na tych zdjęciach widać go w gabinecie z najbliższymi współpracownikami. W walce o władzę, jaka nabrzmiewała na Kremlu, sposób rozwiązania polskiego problemu mógł przesądzić o zdobyciu stanowiska sekretarza generalnego. Zamach na papieża przeprowadzony przez fanatyka islamskiego był bez wątpienia o wiele bezpieczniejszym dla Moskwy rozwiązaniem niż wprowadzenie swoich wojsk do Polski. W lecie tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku Ali Ağca znalazł się w Sofii, gdzie zamieszkał w luksusowym hotelu Witosza. Jak zeznał później, spotkał się tam z ludźmi, którzy wysłali go do Rzymu. Zidentyfikował ich. Agent bułgarskich służb specjalnych o pseudonimie Bajramic. Później okazało się, że jego prawdziwe nazwisko brzmiało Antonow oraz członek tureckiej mafii Bekir Czelenk.
Jak się czujesz w Bułgarii?
Dobrze. Bardzo dobrze.
Może potrzeba ci więcej forsy?
Nie, nie trzeba.
Bajramica musisz dobrze zapamiętać, żebyś nie miał kłopotów z rozpoznaniem go, gdy się spotkacie w najbliższej przyszłości.